Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Viwer, to jest kolejny odcinek gry Hearthstone Heroes of Warcraft i trzydziesty piąty tydzień karczemnej bójki przed nami.
Bardzo mi przyjemnie.
Tym razem zagramy sobie jako łowca, a naszym przeciwnikiem będzie Gul'dan, czyli czarnoksiężnik. I w pierwszej turze myślę, że zdecydujemy się na głodnego smoka. I dodatkowo wyrzucimy jednego kurczaka na stół, żeby nie marnować punktów many. Eee, nasz przeciwnik również zagrywa jednego kurczaka, dorzuci na pewno poszycie. I dodatkowo kolejny kurczak. Fajny by był ten ogr ninja, ale w sumie naganiacza mechów będziemy mogli wyrzucić w tej turze.
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
A naszymi sztyletami pozbędziemy się jednego z kurczaków.
No to do roboty.
I dzięki temu mam nadzieję, że kurczak przeciwnika zaatakuje naszego kurczaka, a nie naganiacza mechów.
Może pokrzyżujemy ich plany.
W takim razie pojawia się sabotażysta i faktycznie, tak jak mówi, pokrzyżował nam troszeczkę nasze plany. A w tej turze wybierzemy sobie oczywiście arcyzłodzieja Rafama. Zboostujemy naszego naganiacza, ale myślę, że nie opłaca się tradować. Zostawimy to naszemu przeciwnikowi,
No to do roboty.
który oczywiście mam nadzieję, że skusi się na wymianę swojego stronnika za naszego.
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
No cóż, sabotażysta jednak nie zdecydował się tradować, więc pozostaje to na naszej głowie. I myślę, że w tej turze hmm, ten wulkaniczny smokowiec mnie tutaj kusi najbardziej. Okej, myślę, że miałoby to sens. A więc najpierw pozbędziemy się sabotażysty oraz jednego kurczaka. Smokowiec za jeden punkt many i do tego głodny smok za cztery.
Kto chętny na przygodę?
W takim razie myślę, że jest całkiem niezła sytuacja na stole.
Capisz jak trędowaty gnoj.
Ale pojawia się nikczemny wietrzyciel i w tym momencie będziemy zmuszeni do poświęcenia jednego stronnika na przebicie się przez e, prowokację. Ok, myślę, że w tej turze dobierzemy sobie gnomkę. I myślę, że gnomkę sobie wyrzucimy.
Podaj mi klucz łukowy.
I za pozostałe punkty many dorzucimy jednego kurczaka. Cały czas w sumie czekamy na tych mocniejszych stronników ze strony naszego przeciwnika, ponieważ póki co chyba tylko wiechrzyciel był taki e, mocniejszy.
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
No niestety nasz smokowiec został zniszczony, ale nadal pozostaje nam na stole gnomka.
A, wybierzemy sobie targarza oręża. Zboostujemy gnomkę i dzięki temu będziemy mogli pozbyć się naganiacza mechów. Dorzucimy naszą broń.
Hej, poczekaj chwilę.
Zmieciemy kurczaka. No i na koniec dorzucimy sobie naganiacza mechów oraz dorzucimy jeden punkt e, życia dla naszej zboostowanej gnomki. Ok, przeciwnik wyrzuca piekielny ogień i robi nam tutaj porządek na stole. O, ognisty olbrzym. Myślę, że ma tu sporo sensu. I myślę, że go warto wyrzucić. Do tego dorzucimy kurczaka i zaatakujemy. Myślę, że... <laughs> No myślę, że w przeciwnika po prostu. A raczej ten kurczak nie stanowi dla nas tutaj jakiegoś poważnego zagrożenia.
Tak sobie myślę. Twoja matka była murlokiem.
Kto wie, jakie tajemnice uda nam się odkryć.
Okej, przeciwnik dorzucił Brana. Ale chyba jakoś dużo tych stronników z okrzykiem bojowym nie miał. A my wybierzemy sobie... Mm, myślę, że doktor Hook. No, zastanawiałem się nad zdradą, ale doktor Hook będzie tutaj chyba lepszym wyborem, którego oczywiście wyrzucimy sobie w tej turze.
Zasilanie włączone! Portale dostępne!
A, przeciwnik wyrzucił sporo teraz stronników. E, między innymi Strażnika Zagłady. Będzie chciał się tutaj pozbyć naszych mocniejszych kreatur. A my dobierzemy sobie e, może tego mistrza Lanciera. I myślę, że możemy zaatakować. Rozbijemy bomby, zobaczymy,
Co mnie szturchasz? Co mnie szturchasz?
czy jakoś sensownie trafią. A, mogło być lepiej. I dorzucimy sobie smokowca.
No to do roboty.
Na Lanciera nam niestety zabraknie jednego punktu many, ale to nie szkodzi. Wyrzucimy sobie dodatkowe dwa kurczaki oraz wzmocnimy smoka o jeden punkt życia. I na stole mamy trzy razy jeden jeden oraz jedną kreaturę sześć pięć.
Z drogi śledzie, kapitan jedzie!
Okej, dosyć sprytne zagranie. W sumie nic ciekawego. Ale skoro mamy już wybrać, to myślę, że możemy wybrać tego przyczajonego tygrysa. Pirata sobie oczywiście zabijemy. Dorzucimy tygryska, zboostujemy może kurczaka. Dorzucimy jeszcze jednego kurczaka,
No to do roboty.
Co mnie
zaatakujemy
Nie mogę tego zrobić.
szturchasz?
wszystkim, co mamy. I, a w sumie starczy nam na wyrzucenie wszystkich kart. I dodatkowo uzbroimy się na sam koniec tury w nasze zabójcze sztylety.
Tak sobie myślę.
Twoja matka była murlokiem.
I po raz kolejny pojawia się nikczemny wichrzyciel i dodatkowo stwór z moczarów, również prowokacja, więc coś mi się wydaje, że będzie ciężko się przebić. O, weźmiemy może sobie Reno Jacksona, z tego co mi się wydaje nie mamy, nie dobierałem żadnych duplikatów, więc spróbujemy sobie go zagrać, zobaczymy, co się stanie. Ale najpierw pozbędziemy się wszystkich stronników przeciwnika. No i zobaczmy, co zrobi Reno. No i niestety dupa.
Każdemu się zdarza. No to do roboty.
E, trochę się tego spodziewałem, ale myślę, że mimo wszystko i tak e, warto było e, zaryzykować.
Tym razem wygrywasz.